No cześć, witajcie, Strefa Agile z tej strony. Dzisiaj temat dywidend i portfela dywidendowego polskich złotych w 2023 roku, to znaczy w jaki sposób się zachowywałem ze swoimi dywidendami i co w najbliższym czasie planuję z tym portfelem zrobić. Ale oczywiście zanim zaczniemy, pamiętajcie, że wszystko, co tutaj usłyszycie, jest tylko i wyłącznie moim prywatnym zdaniem i nie ma charakteru porady inwestycyjnej. A najlepszą inwestycją jest inwestowanie w samego siebie. No więc zaczynamy z dywidendami. Dotyczyć to będzie ten odcinek roku 23 i inwestowania w dywidendy na polskim rynku. Posiadam portfel dywidendowy w PLN-ach, czyli w złotówkach, w dolarach i w euro, ale ze względu na inny charakter inwestowania za granicą pod kwestiami podatkowymi, a także częstotliwości wypłaty dywidendy, będę mówił dzisiaj tylko o rynku polskim. Mówię o tym dlatego, że sezon dywidendowy w Polsce zmierza ku końcowi. Zostało kilka spółek, zresztą tu jak widać, które jeszcze do 17 października mamy ostatnią spółkę, która ma dzień dywidendy, ale jeżeli chodzi o mój portfel, to jest oczywiście PZU 5 września, która odetnie swoją dywidendę. No i jeszcze dwie spółki z tej listy także jeszcze są przed dniem dywidendy, czyli dniem, w którym to jest ta spółka odcina od kursu swojego wartość dywidendy. Ale gro spółek już te dywidendy wypłaciło. No i chciałem Wam powiedzieć mniej więcej, jak to wygląda w moim przypadku. Rok 23 w tym portfelu charakteryzował się tym, że o zobaczcie, tu jeszcze PZU charakteryzował się tym, że reinwestowałem wszystkie swoje dywidendy, to znaczy w momencie, kiedy spółka wypłacała swoją dywidendę, w tym dniu, kiedy to odcięcie następowało, czyli ten kurs był niższy, z racji tego, że miałem bufor finansowy, od razu w tym momencie dokupowałem taką ilość akcji. Jeżeli ktoś inwestuje jako osoba fizyczna, to oczywiście pomniejszoną o podatek z dywidendy. Tutaj akurat macie na przykładzie PZU.
bo PZU jest w mojej ocenie spółką jedną z niewielu, które można podciągnąć pod arystokratów dywidendowych, ponieważ inwestowanie w dywidendy w Polsce jest i łatwe, i trudne. Łatwość polega na tym, że spółek, które spełniają naciągane trochę takie zasady arystokratów dywidendowych, czy też spółek, które wypłacają dywidendy regularnie od wielu, wielu lat i ta dywidenda jest rosnąca, jest po prostu niewiele, a tak naprawdę nie ma ani jednej. Więc te reguły troszeczkę trzeba naciągnąć versus te, które są w Stanach Zjednoczonych, no ale zawsze te PZU w mojej ocenie, jeszcze może dwie spółki jak Kęty, o których też tu wspominałem, no ostatnio też Orlen, ja osobiście zakwalifikowałem. Są to spółki, które są w stanie tą dywidendę dowozić w regularnych poziomach dosyć, dosyć wysokich. I to dlaczego? Zobaczcie, że a propos PZU, weźmy sobie PZU, to jest 2,40 brutto na akcję, tak? No jakbyśmy wzięli to do aktualnej ceny, to jest tam 5,7, to nam pokazuje kalkulator, ale jeżeli chodzi o mój portfel dywidendowy, który ma aktualnie już 16 lat, w którym to ja reinwestowałem sobie regularnie te dywidendy, no to jakby moim celem w takim portfelu było to, aby no nie konsumować tych przepływów pieniężnych, tylko żeby je reinwestować. Tak? Tak jak Wam mówiłem, że po prostu za każdym razem dokupowałem te akcje i niezależnie czy ta dywidenda była wypłacana i akcje były bliżej tu, bliżej tu, czy może też bliżej tu, to w jakiś sposób się uśrednia. Ale jakbyśmy wzięli na tapetę PZU, które w moim portfelu dywidendowym jest od samego początku, no to ja versus ten portfel sprzed 15 lat mam tych akcji aktualnie ponad 2 razy więcej, tak? Czyli mam jakby, jak zaczynałem powiedzmy ze 100 akcjami, tak? To dla przykładu oczywiście, a to aktualnie mam ich 200. Plus to, jak widzicie, były takie trzy momenty w historii akurat tego PZU, tutaj, tutaj i tutaj, które po prostu wykorzystywałem do tego, aby dokupić tych akcji zdecydowanie więcej. Więc Dzisiaj, po tych kilkunastu latach, te 2,40, tak, akurat w moim przypadku, dają no nie te 5,7%, no ale bliżej 8-9, ponieważ moja średnia cena zakupu PZU w tym wypadku to jest poniżej 30 zł. To też pokazuje, że jeżeli będziemy tą strategię stosować, to po pierwsze najważniejsze jest to, aby tych akcji mieć jak najwięcej. Czyli staramy się po prostu zwiększać ilość akcji, a niekoniecznie wartość danego aktywa jest kluczowa, ponieważ, tak jak mówiłem, dywidendy płacimy od ilości akcji, czyli te 2,40 na tym PZU to jest za każdą akcję, którą posiadamy. Oczywiście do tego dochodzi też wzrost. No i tutaj akurat na PZU widać, że tutaj nie ma takiego wzrostu systematycznego, jest takie raczej góra, góra, dół. No ale to jest charakterystyka akurat tej spółki i spółek Skarbu Państwa, ale na przykład no, taki sztampowy trochę przykład spółki, która nie ma Skarbu Państwa, a jest też w mojej ocenie takim arystokratą dywidendowym, czyli Kęty. No jakbyście sobie wzięli ten czas, o którym ja mówię, czyli nawet wcześniej tutaj, kiedy ja zaczynałem, tak, można było poniżej 100 zł taką akcję kupić. Dzisiaj ona jest sześciokrotnie droższa. Akurat w moim przypadku to Kęty jest to w granicach 250, tutaj 260 zł średnia, co powoduje, że jak wypłaca spółka 60 kilka złotych na akcję, no to mówimy tutaj o procentach rzędu 30%. To tylko tam Wam pokazuję, że ta kula śniegowa i ten procent składany i dokładanie tych akcji kupowanych tylko i wyłącznie z dywidend, no w takim portfelu w złotówkach zdywersyfikowanym, no może dawać nawet te rentowności samej dywidendy. No akurat Kęty są takim przykładem fajnym, ale nawet około tych 20, między 15 a 20% można na takich spółkach uzyskać. Więc to jest bardzo fajne. Druga rzecz, którą ja tutaj biorę pod uwagę na rynku polskim, są pewne ograniczenia ze względu na płynność. To znaczy jakieś olbrzymie portfele no, raczej nie mają racji bytu, ponieważ też nie o to chodzi, żeby mieć kilka czy kilkanaście nawet milionów w PZU, które będzie stanowiło większość naszego portfela, bo jednak chodzi o to, żeby ten portfel był mimo wszystko jakoś rozdrobniony, ładnie się mówi zdywersyfikowany.
No, w moim przypadku jest to 18 spółek, jeżeli chodzi o polski rynek. Ja dywidendy rzadko przeznaczam na nowe projekty, dlatego że mało która spółka na rynku polskim nowa spełnia moje wymagania dotyczące właśnie inwestowania dywidendowego. Także raczej wygląda to w ten sposób, że te spółki są wybrane i regularnie dokupywane akcje z dywidendy. To nie jest inwestowanie pasywne. Ten model, o którym Wam pokazałem, jest dość prosty, ale jednak mimo wszystko wymaga tego, aby te biznesy znać, sprawozdania finansowe potrafić czytać, wyciągać wnioski i pilnować tych spółek. Więc to jednak nie jest takie kupowanie i sprzedawanie na dołkach i górkach. Jest strategia, jest pomysł, którego się należy trzymać i w zależności od tego, zaraz Wam pokażę, w jakim cyklu koniunkturalnym jesteśmy. O właśnie tu. Strategia z dywidendami, które się otrzymuje, się może różnić. Dzisiaj pewnie jesteśmy bliżej gdzieś tutaj, bliżej tego dołka, więc dlatego ja za dywidendy dokupuję akcje. Mogę potraktować to w ten sposób, że mając akcje danej firmy, jestem jakimś tam mikrowłaścicielem danego przedsiębiorstwa. No i jeżeli te akcje są tanie, a ja uważam, że jesteśmy tutaj, czyli te akcje są tanie, to dobrze byłoby te akcje po prostu kupować, żeby ich mieć więcej. Tak zwane buybacki byśmy mogli powiedzieć, że zarząd decyduje o tym, że środki finansowe, które mają, przeznaczają na skup akcji, ponieważ są one tanie. Jeżeli będą akcje rosły i na przykład w następnym roku okaże się, że ta hossa będzie dalej kontynuowana i będziemy na przykład tutaj, to ta polityka, ta, którą ja stosuję, będzie się o tyle różniła, że niekoniecznie w takim rozpędzonym rynku, kiedy te akcje już będą drogie, ja będę dokupował za te dywidendy, które będę otrzymywać akcje. Raczej będę je przeznaczał na gotówkę i one będą mi zwiększać tą poduszkę finansową. No i jeżeli ta górka z tym rozkwitem i później spadkiem będzie trwała powiedzmy 2 czy 3 sezony dywidendowe, jak nastąpi znowu kryzys i nastąpi znowu ochłodzenie, to wtedy znowu zakupię większą ilość akcji, bo będę miał skumulowane zyski dywidendowe z 2 czy bądź z 3 lat. No jakbyśmy się do tego PZU wrócili, tak? Czyli gdzieś pewnie w tych okresach będę miał te środki skumulowane. Więc ja pokazuję to też dlatego, że to nie jest pasywne zarządzanie. Wydaje się ono dość proste, fajnie brzmi, ale wymaga po pierwsze bardzo dużej konsekwencji, w moim zdaniem, cierpliwości, trzymania się planu, I to jest najtrudniejsze w tym całym podejściu. A te wyniki, czy ta kula śniegowa tych przepływów finansowych, no niestety w pierwszych latach wygląda dość słabo, dość mało, marnie, ale dopiero później widać jakby te bardzo duże przepływy i duże procenty, tak jak Wam pokazałem, na przykład na Kętach, tak? Także dzisiejsze 60 kilka złotych to nie jest 10% dla tego, który by kupił dzisiaj te Kęty, ale no już dzisiaj dla mnie to jest 30 prawie procent. I tak na większości tych spółek dywidendowych, które mam, tak to właśnie wygląda. Oczywiście klasyka gatunku, Coca-Cola, zawsze ją podaję jako przykład spółki dywidendowej. No i oczywiście Warrena Buffetta, który inwestuje od wielu, wielu lat, dziesiątek lat w Coca-Colę. Coca-Cola od 100 lat płaci dywidendę, płaci tę dywidendę rosnącą. No i jeżeli ktoś ją kupował, nawet, zobaczcie tutaj w 2,14, 2,15 po 40 dolarów, no to dzisiaj, jak sobie popatrzymy, wypłaca ona 1,8, no to to już jest bliżej pewnie 5% tak naprawdę, plus dywidendy, które otrzymaliśmy w 14, w 15, 16, 17 i 18, gdzie ta cena była tak naprawdę między 40 a 45, więc tu mamy 5 lat, więc znowu dodatkowe 15-20% akcji mamy po prostu więcej. Bardzo lubię tą politykę, ponieważ ona dosyć mocno wyłącza myślenie emocjonalne i ma niesamowite jakby efekty, oczywiście w trochę dłuższym horyzoncie czasowym. Także rok 23 zamykamy pomału, jeżeli chodzi o politykę dywidendową w polskich złotych i wszystkie pozycje dywidendowe, które miałem i dywidendy, które dostałem, zamieniłem w dniu odcięcia dywidendy po prostu na akcje i mam tych akcji po roku o 5% więcej, o 7% więcej, w zależności od tego, ile spółka wypłaciła tej dywidendy. Także bardzo jakby polecam zainteresować się tym tematem. Niestety jest bardzo mało pozycji książkowych, jeżeli chodzi o ten sektor. Chyba jedyną taką, którą mógłbym polecić książką jest, zaraz Wam pokażę, Zbij fortunę na dywidendach. Jest to taka pozycja akurat z rynku amerykańskiego, w łatwy i przystępny sposób opisująca tą sytuację, jak inwestować, jakie procenty można zdobyć i na co zwrócić uwagę. Zobaczymy, jak będzie wyglądał następny rok. Oczywiście Dywidendy i portfel dywidendowy to jest jeden z ciągów produkcyjnych, które ja posiadam w swoim przedsiębiorstwie, ale jeden z istotnych i zawsze zachęcam, żeby od niego zacząć, bo on stanowi duży fundament do tego, aby zrozumieć, jak działają biznesy, zrozumieć, jak się czyta sprawozdania finansowe i pozwalają się trzymać.
I do believe in dividends in a great many situations, including many of the ones companies in which we own stock. The test about whether to pay dividends.
Wszystkiego dobrego dla Was, dobrego inwestowania, trzymajcie się, cześć!